Po raz dziesiąty Diecezja Pelplińska mm, organizuje spotkanie ludzi młodych. Na zakończenie roku szkolnego, mm, przed czasem wakacyjnym. I chciałem dzisiaj, i nie tylko dzisiaj, serdecznie zaprosić ludzi młodych do wspólnego bycia razem, do wspólnej modlitwy, do wspólnego przeżywania wspólnoty Kościoła w tym pięknym czasie, który rozpoczyna, można powiedzieć, niedługo wakacje, kiedy człowiek swoim sercem, swoimi myślami, dostrzegając piękny świat, podąża swoim wzrokiem w stronę Pana Boga, tego, który to wszystko stworzył. I chciałbym zaprosić osiemnastego czerwca na wspólne bycie razem, zarówno w tej formie warsztatowej, koncertowej, modlitewnej, aby każdy z Was, kochana młodzieży, miał szansę być we wspólnocie, miał szansę podziękować Panu Bogu za cały miniony rok życia, roku szkolnego, prosić o siłę, o moce nie tylko na ten czas wakacyjny, ale w ogóle w ramach młodości, aby to wszystko, co się dzieje na świecie, czy ta trudna sytuacja wojny w Ukrainie, czy jeszcze trwającej pandemii, nas nie przerażało, ale ciągle z nową mocą, abyśmy umieli i potrafili spoglądać na nasze życie, albowiem to Pan Bóg kieruje naszym życiem. Ważne, żebyśmy umieli odkrywać głos tego Bożego powołania w naszą stronę skierowaną i, i umieli budować wspólnotę z Bogiem i wzajemną między sobą. Szczęść Boże i serdecznie zapraszam.